Znajdujemy się w leśnictwie Mucharz, w nadleśnictwie Sucha. Te wyrwy, które za mną widać, to jeszcze do niedawna był wjazd i skład drewna. Wystarczyło kilka godzin, żeby porobić te zniszczenia. Na chwilę obecną praktycznie są nie do oszacowania. Potrzebujemy ładnych kilku dni, żeby w pełnym zaangażowaniu służby leśnej oszacować w ogóle wartość tych zniszczeń. W drzewostanach raczej wielkich szkód nie ma. Niemniej należy się spodziewać, że bardzo nasiąknięta gleba leśna może lokalnie spowodować obsunięcia terenu i osuwiska.
Jesteśmy w Leśnictwie Haraszowskie w oddziale 218 na terenie Nadleśnictwa Zawadzkie. Przed sobą mamy zalany teren przez rzekę Małą Panewę. Do rzeki Małej Panwi wpływa kilkanaście dopływów, jak i kilkadziesiąt rowów melioracyjnych, które stają się w momencie silnych opadów atmosferycznych dużymi wezbranymi rzekami. Dzisiaj mamy czwarty dzień powodzi. Mamy duże uszkodzenia w infrastrukturze drogowej, w groblach zbiorników retencyjnych, jak i również w drzewostanach od tegorocznych upraw założonych.